Final Fantasy trzy jest najmniej znaną częścią tej szalenie popularnej serii. Do tego stopnia, że nawet jej wielcy fani podczas ogrywania starszych odsłon często zdają się ją pomijać. Podobnie miało to miejsce na tym kanale, gdzie po recenzji części drugiej przeszedłem od razu do czwartej, dalej piątej, szóstej i tak dalej, aż do dziewiątej. Częścią tej zagadki może być to, iż jest to jedyna odsłona serii z czasów osiem i szesnaście bit, która nie otrzymała portu lub remake'u na PlayStation jeden, a dalej na przeróżne handheldy Nintendo. Aż do czasu. Dopiero w dwa tysiące szóstym roku na D S a ukazał się remake trzeciego Finala, który później został przeportowany na telefony i w dwa tysiące dwunastym w końcu trafił na P S P. Niestety, jego fizyczne wydanie ponownie pozostało jedynie w Japonii, a to pomimo posiadania angielskiego tłumaczenia na płycie. Fortunnie, my mogliśmy zaopatrzyć się w tę grę chociażby za pomocą PlayStation Network. Remake ten bardzo różni się od oryginału, do czego za chwilę wrócę, bowiem wyjaśnić chciałbym drugi powód, dla którego recenzja tej gry do tej pory nie trafiła na mój kanał. No cóż, po prostu nie wiem, co o niej sądzić. Mamy tu bowiem świetną, wciągającą przygodę, do czasu, w którym staje się wkurzająca i uciążliwa. Nowe, głębokie mechaniki. Do czasu, aż zrozumiemy, iż takie nie są. Mamy tu też przyjemny poziom trudności, który nieustannie stoi na krawędzi wyzwania oraz przyjemnej progresji. Do czasu, w którym robi się uciążliwie trudny. Do tego stopnia, że jest to jedyna część gry, której nigdy nie ukończyłem. Do niedawna. I wciąż nie wiem, jak to się stało. No cóż, zapraszam do recenzji trzeciej odsłony Final Fantasy. A raczej głównie jej remake'u, który pod każdym względem lepszy jest od oryginału. Oraz tego dziadostwa zwanego Pixel Remaster. Trzecia część Final Fantasy ukazała się na kartridżach Famicomów w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, co oznacza, iż jest to obok szóstki jedyna część serii na konsolę osiem i szesnaście bit, której produkcja zajęła aż dwa lata. Pozostałe wydawane były rok do roku. I kurde, widać to oraz słychać. Muzyka, nawet oryginału, jest świetna, a wręcz można się pokusić o stwierdzenie, iż brzmi najlepiej spośród pierwszych trzech odsłon. A to tylko początek chwalenia, bo może i zaczynamy przygodę jako zbieranina czterech randomów, których klasa postaci po przełożeniu na polski to rycerz cebuli. Wiemy o nich jedynie tyle, że są sierotami i wychowali się wspólnie w wiosce Ur pod okiem jej starszyzny, która kiedyś tam odnalazła ich gdzieś tam. Ale chodzi o to, w jaki sposób zaczynamy i jak szybko mnoży się ilość dostępnych specjalizacji.
Mianowicie przygoda zaczyna się już w pierwszym lochu. I nie minie wiele czasu, jak oklepiemy pierwszego bossa oraz znajdziemy pierwszy z czterech kryształów żywiołów, które utrzymywały świat w... Wiecie co? Wy dobrze znacie tę historię. Cztery kryształy żywiołów były wałkowane przez tę serię równie intensywnie, jak ogromne otwarte światy obrzygane znacznikami oznaczającymi te same powtarzalne zadania w grach potrójne A od na oko roku dwa tysiące trzynastego. W każdym razie, już pierwszy kryształ informuje nas o tym, iż musimy przywrócić balans światu, gdyż ten został zachwiany. W tym celu dzieli się z nami częścią swej mocy, co przekłada się na nowe klasy postaci. Każdy kolejny kryształ odblokuje nowe lub bardziej zaawansowane wersje starych. Ale tu zostawimy oryginał. Swoją drogą tak. Na przestrzeni lat doczekał się on fanowskiego przekładu na język angielski. Jak już powiedziałem, remake jest w każdym calu grą lepszą i to w niego polecam pograć. Pomimo jakby lekko wyższego poziomu trudności w i tak najtrudniejszej części gry. Remake zaczyna się niby podobnie. Lądujemy w jaskini, gdzie też po chwili pokonamy pierwszego bossa i znajdziemy pierwszy kryształ żywiołu. Z tą różnicą jednak, iż wcielamy się w jedną tylko postać, imieniem Lunet. Tak się składa, iż jest on sierotą odnalezioną przez starszego wioski Ur. Poza nim odnaleziony został również chłopiec imieniem Ark, który wkrótce dołączy do naszej ekipy. Ale na tym nie koniec, bo widzicie, cały początek przygody jest ekstremalnie rozbudowany. Dodano wątków, lokacje, lochy, ogromne porcje fabuły, jak i przede wszystkim zmieniono klasę postaci z rycerza cebuli na freelancera. Ten pierwszy jest tutaj sekretną klasą, chyba najsłabszą w grze. Ale jeśli postanowimy wygrindować ekipę do blisko maksymalnego poziomu, wówczas staje się najpotężniejszą. Nie żeby to było jakoś konieczne czy potrzebne, no ale taka ciekawostka. W każdym razie, w tej wersji nasz duet trafia do miasta Kazus, którego mieszkańcy zostali przeklęci przez złego dżina. Naturalnie, postanawiamy im pomóc. W tym celu od Sida otrzymujemy nasz pierwszy statek powietrzny. A to wszystko zanim licznik czasu gry przekroczy godzinę. Na statku czekać będzie Refia, córka lokalnego kowala, która uciekła z miasta na chwilę przed rzuceniem nań klątwy. Dalej pokierujemy się do lokalnego monarchy, by ten pomógł odczynić urok. Niestety, jego córka zbiegła, by samemu zająć się tą sprawą.
W ten sposób dołącza do nas ostatni członek ekipy, Ingus. I wyobraźcie sobie, że każdy z naszych bohaterów jest sierotą odnalezioną mniej więcej w tym samym czasie, tyle że przez różne osoby. Tajemnicę tego zdarzenia poznamy niedługo, gdyż po odczynieniu uroku możemy wrócić do Sida, który zdradza nam co nieco z przeszłości naszych bohaterów, no oraz ulepsza nasz statek powietrzny. Teraz możemy otworzyć przejście w dalszy region mapy, gdzie też przeżyjemy kolejne przygody. Chociażby naprawimy statuę Lewiatana, przepłyniemy przez morze, uratujemy mieszkańców pewnego królestwa, pokonamy potężnego maga, by w końcu odkryć prawdę o świecie, który do tej pory zdążyliśmy zwiedzić. Co zajęło nam jakieś pięć sześć godzin. Mianowicie, jest on częścią znacznie większego świata, który spowiła ciemność, która zatrzymała czas. Lecz zanim to nastąpiło, ktoś uniósł jego fragment, który do tej pory był naszym światem. I tak oto nasza drużyna zagłębi się w ciemne chmury, by odnaleźć kolejny kryształ żywiołu, rozpędzić mroczne chmury i w ten sposób odkryć kolejny świat. Jestem wielkim fanem tego wszystkiego. My nie tylko otrzymujemy w tym czasie przeróżne środki transportu, gdyż nie zawsze polegać możemy na naszym standardowym statku powietrznym, ale też wkraczamy do różnych światów, w których to wykonywać musimy przeróżne zadania, by wszystko złączyło się tak ładnie, fajnie, później wspólnie w całość. Wszystko to następuje bardzo dynamicznie. Fabuła nieustannie po trochu jest przed nami odkrywana, a do naszej ekipy co chwilę dołącza jakaś ważna fabularnie postać, by jako piąta osoba w drużynie wspomóc nas chociażby w boju. Zdecydowanie jestem na tak. A to rozpędzimy mroczne chmury, następnie przelecimy nad polem bitwy, co poskutkuje strąceniem z nieba naszego statku powietrznego, to dostaniemy jego ulepszoną wersję, a za chwilę drugi o innych zdolnościach, po czym nawet otrzymamy możliwość pływania pod wodą. Świat trzeciego finala jest niezwykle dopracowany, rozległy, ale jednocześnie taki, no nie wiem jakiego słowa użyć, zbity? Wszędzie mamy blisko, zawsze wiemy, gdzie się następnie udać, a nawet endgame'owe zadania dodatkowe są dość logicznie pochowane i w przeciwieństwie do chociażby siódemki nie stanowią wyzwania wielokrotnie większego niż prawdziwy koniec gry. LOL. Oczywiście, w końcu dowiemy się o trzech wielkich magach, którzy przed eonami obdarowani zostali trzema wielkimi mocami. Jeden z nich był bardzo niezadowolony z tego, co otrzymał, i to on sprowadził ciemność na świat. Wówczas pojawiła się legenda o czterech wojownikach światłości, wybranych przez cztery kryształy żywiołów, którzy ponadto są nastolatkami. No wiecie, słyszeliście to już około miliarda razy, a w samej serii Final Fantasy ze sto tysięcy. No Normalna sztampowa sprawa, nastolatkowie zawsze pokonują zło i ratują świat. Niestety, teraz, gdy ów mag wie, że zbliża się jego koniec, stara się sprowadzić na świat chaos, który go zniszczy. No, powiem wam, iż nie jest to może jakiś szczyt J R P G, jeśli o scenariusz chodzi. Z postaciami zresztą jest podobnie, nawet w remake'u. Nie zrozumcie mnie jednak źle, remake robi tu świetną robotę z tym, że przynajmniej mamy różne, charakterystyczne postaci, z którymi wiąże się pewna historia. Ogólnie fabuła może i brzmi banalnie, ale to świat bije tu kreatywnością. Co chwilę mamy coś innego, a wszystko fajnie się łączy, jak w tajskiej kuchni. Dojście do ostatniej lokacji w grze przy wykonaniu wszelkich zadań dodatkowych nie zajmuje specjalnie wiele czasu. Nie jest trudne ani skomplikowane. Przynajmniej tak długo, jak kierujemy się wskazówkami napotkanych N P C-ów. To jest dobre. Całości trudno coś zarzucić, biorąc pod uwagę standardy ośmiobitowych J R P G-ów. Mamy tu zresztą ogromny, przeogromny wręcz skok w dobrą stronę względem pierwszego finala. A całość jest też znacznie bardziej dopracowana i spójna niż dwójka, która może i miała potencjał, ale nie został on spełniony. No dobra, ale przejdźmy już dalej. Walka jest dość standardowa i nie wyróżnia się na tle pozostałych finali czy J R P G-ów swoich czasów. Fortunnie nie jest to jeszcze system Action Time Battle, co się chwali. Pragnę tutaj wskazać na to, iż ten aspekt gry najbardziej różni się pomiędzy oryginałem a remake'iem. W tym pierwszym możemy walczyć nawet z dziewięcioma wrogami naraz, ale są oni znacznie słabsi, podczas gdy w remake'u napotykać będziemy maksymalnie trzech, ale zdecydowanie silniejszych. Bossowie również zostali dokoksani i potrafią atakować po dwa razy na turę, co nie jest problemem poza sekretnym Bahamutem czy ostatnim chaosem. Remake posiada również możliwość włączenia autowalki, która powtarza nasze ostatnie czynności każdej z postaci oraz bardzo przyspiesza animację. Dobra opcja, gdy dojdziemy już do ostatniej lokacji, o czym za chwilę. Nie wiem też czemu zrezygnowano z systemu magii opartego na punktach mana, jak w dwójce, a wrócono do wzorowanego na D and D systemu z jedynki, co zachowano również w remake'u. Jednak największą rewolucją wprowadzoną po raz pierwszy w trzecim finalu był system prac. Pozwala on nam w dowolnym momencie poza walką zmienić klasę naszych postaci. Klasy te zdobywają również swoje poziomy, podobnie jak same postaci, oraz naturalnie wpływają na ich statystyki.
Gra jest jednak zrobiona w taki sposób, by te zdobyte później były lepsze niż wcześniejsze. I tu pojawia się kaka. Bo widzicie, do pomysłu prac powrócono już w piątce. Tyle, że tam zostało to ekstremalnie dopracowane, dopieszczone, miało sens. Każda praca, klasa po zdobyciu odpowiedniej ilości doświadczenia przekazywała nam na stałe swoje unikatowe zdolności. Tak więc chociażby czerwony mag, który pod koniec gry był już raczej słabawy, mógł przekazać swą unikatową zdolność podwójnego rzucenia magii innej magicznej klasie. Dzięki temu każda praca w grze się liczyła, miała w sobie coś ważnego, unikatowego, a zebrane na nią doświadczenie nie przepadało po zdobyciu nowych. Absolutnie nic z tego nie ma w trójce. Możesz mieć poziom sześćdziesiąty wojownika, a gdy odblokujesz rycerza, mrocznego rycerza czy ninja, nie ma żadnego powodu, by dalej trzymać słabego wojownika, czy już kiedykolwiek z niego korzystać. Mnich na pięćdziesiątym będzie słabszy niż mistrz na pierwszym i tak dalej. Jedyny przypadek, gdy możesz chcieć zmienić klasę na słabszą, to gdy zabraknie ci bardzo tanich magicznych kluczy, gdyż złodziej również może otwierać magiczne zamki. Gra eksperymentuje też z sekcjami czy przeciwnikami podatnymi na konkretne klasy, ale to również zrobione jest po łebkach. Jeden przeciwnik w grze będzie się odradzał na koniec kolejki, jeśli nie wykończymy go kataną, którą dzierżyć może jedynie ninja lub mroczny rycerz. Ale jeśli zabijemy wszystkich w jednej kolejce, to elo, nara, koniec walki, wygrałeś! Drugim takim przypadkiem jest królestwo, w którym na jakąś godzinę awaryjnie lądujemy. Dostępne jest w nim tylko wyposażenie dla dragonów, a ostatni boss w każdej turze zadaje ogromne, obszarowe obrażenia, które błyskawicznie eliminują naszą drużynę. W pewien sposób zmusza to nas do korzystania ze specjalnej techniki tej klasy, polegającej na skoku trwającym całą turę, po czym spada on na wroga, zadając kolosalne obrażenia. W ten sposób możemy uniknąć tego ataku. No ale i tak musimy wygrindować naszą ekipę, tak by miała z nim jakąkolwiek szansę. Co trochę mija się z celem, bo co za różnica, czy grindować będziemy dragonów na jakiś sensowny poziom, na jednego tylko bossa, czy spróbujemy naszymi normalnymi klasami. No i właśnie. Grind.
Raczej nie zaznamy go zbyt wiele przez całą przygodę, co czyniłoby zeń pierwszego finala, w którym byłby on zbędny. Jak powiedziałem, szybko i płynnie trafimy pod ostatnią lokację w grze – Kryształowy Pałac, ale to w nim zaczynają się strome schody w dół. Jest to bowiem prawdopodobnie najbardziej upierdliwa, najgorsza lokacja z całej serii. Nie znam osoby, która nie pałałaby do niej niechęcią i właśnie przez nią wiele osób nie lubi tej odsłony. To ona jest głównym powodem, dla którego nie chciałem do niej wracać, nawet w celach recenzenckich. To jest po prostu koszmar. Czajcie to! Zanim w ogóle do niego wejdziemy, musimy przejść przez inny, bardzo, bardzo, bardzo długi loch. Następnie wychodzimy dosłownie na chwilę, na sekundę na powierzchnię, tak by jedynie zapisać grę i wchodzimy do pałacu, który jest legendarnie wręcz wkurzająco długi, trudny i wręcz skomplikowanie zagmatwany. Pragnę tu zauważyć, że gdy będziemy już w Kryształowym Pałacu w celach przywrócenia sobie punktów zdrowia i magii, musimy z niego wyjść, przejść przez cały poprzedni loch, by dostać się do zaparkowanego przed nim naszego statku powietrznego. Lub zejść na najniższy poziom opcjonalnego i równie długiego oraz trudnego lochu, który znajduje się w samym Kryształowym Pałacu. Przez cały ten czas musimy brać pod uwagę znacznie większą częstotliwość walk losowych z najsilniejszymi przeciwnikami w grze, nierzadko bossami. Poza wspomnianymi sposobami, jedyny sposób na przywrócenie sobie punktów magii to ekstremalnie rzadki i niemożliwy do zakupu eliksir, który zdecydowanie lepiej zostawić sobie na last bossa. No i jak już do niego dojdziemy, słuchajcie, bo to jest po prostu dupa. Walczymy z jednym bossem na końcu pałacu. Jest trudny, ale do pokonania. Po czym bez dalszych ceregieli trafimy do kolejnego lochu, z którego nie da się już wyjść, w którym nie da się zregenerować. A to wszystko bez zapisywania już od ponad godziny. Ten loch pozwala nam udać się od razu do last bossa, chaosu, ale też ma cztery odnogi, będące labiryntami, pod koniec których mamy bossów osłabiających chaos. Zabijemy wszystkich czterech, po czym lecimy do ostatniego i no, dostajemy po dupie. Tracimy ostatnie dwie godziny i elo! To jest upierdliwe, wkurzające, a wręcz do szału doprowadzające. To jest tak złe, że te ostatnie lochy potrafią stanowić nawet połowę czasu gry Final Fantasy trzy.
Bo jeśli chcesz mieć jakiekolwiek szanse z chaosem, musisz zdobyć bronię z lochu pod kryształowym pałacem, a następnie ostro i długo w nim grindować. Po czym wyjść z niego i poprzedniego lochu, zregenerować się na statku, przejść przez pierwszy loch, zapisać, przejść przez pałac, potem już w znanym na pamięć labiryncie ukatrupić czterech wojowników chaosu, by mieć kolejną próbę z nim samym. Dawno, dawno temu, grając w trzeciego finala jeszcze na Vicie, grindowałem całymi godzinami. A koniec końców i tak dostałem od chaosu potężne lanie. Od tej pory do trzeciego finala już nie wracałem. Aż do teraz. Ponownie grindowałem całkiem sporo, ale chaos jakimś cudem pokonałem. No, nie powiem. Satysfakcja jest, ale jakim kosztem? Wiecie co? Nie będę tu zbytnio poruszał kwestii oprawy audiowizualnej. Oryginał na N E S-a, jak na możliwości tego sprzętu, jest dostateczny. Ale tak czy inaczej wygląda i brzmi biednie w porównaniu do o trzy lata starszego Phantasy Star, już o rok starszej dwójce i wydanej w tym samym roku trójce nie wspominając. To po prostu kwestia platformy. Takie mieli ograniczenia. Zdecydowali się na nie. Trudno. Fani tego gatunku rzadko kiedy kręcą nosem na oprawę wizualną. A muzyka, no, jest przyjemna. Remake brzmi świetnie i wygląda dobrze, jak na grę D S-ową lub P S P. No, nie ma co się spodziewać jakichś większych wodotrysków. Gra robiona była na słabego D S-a i bez większych zmian została przeniesiona na kolejne platformy. Postaci rysowane są w stylu zwanym chibi, co jest oczywiście nawiązaniem do starszych odsłon serii. Ponownie, w chwili wydania remake'u były ładniejsze gry tego gatunku, ale to nie priorytet. Znacznie większe znaczenie ma dla mnie muzyka, która, powtarzam, jest super. Co do reszty, no nie wiem. Do chwili, w której dotrzemy do ostatniej lokacji, jest to zgrabna, przemyślana przygoda, której akcja utrzymuje jakby wyższe tempo niż w poprzednich odsłonach. Gra jest krótka i przyjemna, do chwili dotarcia do tej cholernej ostatniej lokacji. Wówczas zaczynają się schody. Zdecydowanie za długie lochy, pozbawione możliwości zapisu oraz regeneracji, w których walczyć będziemy po kolei z najtrudniejszymi bossami. Porażka przy którymkolwiek cofnie nasz progres tak bardzo, wywoła jedynie irytację i nie ma nic wspólnego z dobrą zabawą. System prac, pomimo iż sam w sobie jest pomysłem świetnym, jeśli nie rewolucyjnym i świetnie wykorzystanym w kolejnych grach serii, Tak w trójce nie wprowadza nic ciekawego. Nie jest wykorzystywany w żaden kreatywny sposób. Nieliczne chwile zmuszające nas do dopasowania prac naszej ekipy do danej sytuacji są sztuczne i nie wprowadzają do przygody nic szczególnego poza koniecznością zmiany ekwipunku oraz formacji na chwilę. Fabuła nie ma takiego potencjału jak w części drugiej, ani takiej głębi jak kolejne odsłony.
No cóż, biorąc to wszystko pod uwagę, nie dziwię się, iż jest to najrzadziej omawiana część serii, a nawet przez jej fanów najmniej znana. Wszystko tu na pierwszy rzut oka jest super, ale po dokładniejszym przyjrzeniu się zawsze znajdziemy jakieś większe lub mniejsze ale. Remake, nazywany często Final Fantasy trzy trzy D, jest definitywną wersją gry i to po nią polecam sięgnąć. Jeśli jesteś gotów na to, by użerać się z kryształowym pałacem oraz czekającym na jego końcu chaosem. Jest to w mojej opinii gra dobra, ale nawet fani marki mogą zostawić ją na liście do ogrania później, gdyż na jej nieznajomości wiele nie tracą. No dobra, to jeśli o finale chodzi, kolejną będzie dziesięć i dziesięć dwa. Cholera. To żem się wkopał.